Budki. 4. I to by było na tyle. Nawet patrz jaki flex. No ja mam wszystko. Poza łóżkami to mam wszystko tak naprawdę. Mogę biec sobie, zwiedzać świat i tak dalej. Wszystko fajnie. A gdzie jest ten skarb w ogóle? Tutaj gdzieś musi być. O, jesteśmy na skarbie. Tylko czekaj. Okej. Nie będę się bawił. Mamy tyle żelaza, że nas stać. Dobra, S. Jeszcze jedzonko, ale jedzonko nie potrzebujemy. Mamy wszystko. Czy ja tu widzę żelazną klatę? Pozyskany gravel został. Zapalniczka zrobiona. Wszystko mamy. Minuta piąta. Także nice, jak na piątą minutę to ja mam jakiś set, jakbym speedruna jakiegoś robił co najmniej. Jeszcze statek tam jest kolejny, co jest? Witam, tu będzie pierwsza skrzynia. Nie ma? A jest, dobra, tylko trochę dalej, dobra. 15, 16 emeraldów. Pa! Jak ja tu mam kolejną część seta, co ja chcę sobie zrobić? Portki? Tak o, portki są robione, czemu nie? Tutaj jest kolejna skrzynia. Jak oglądaliście moje odcinki poprzednie ze statkiem, to wiecie, że tutaj będzie kolejna. O, treasure mapa. Zawsze to jest treasure mapa. Ale to jest ta sama, dobra, więc olać. I ostatnia. O, TNT, spoko. Dobra, ale tu jest ocean, więc jakby ja mam już takie itemy, że nie muszę nic szukać. Wolę na tej pustyni się rozejrzeć za lawą, tak myślę. Tego też nie potrzebuję, szczerze. Już mamy wszystko totalnie poza łóżkami, jakby nie patrzeć. Lawę widzę, lawę widzę. Tam jest lawa. Uuu, pogu. Dobra, siema. Dobra, raz, dwa, trzy. Tak, tak, tak. Kiedyś pamiętam, jak wszyscy się uczyli na początku robić te portale i na każdym odcinku wam pokazywałem, jak robić ten portal. Mówię, ja pierdzielę, przecież ja umiem takie rzeczy. Teraz to już syf, odkąd zaczęli wszyscy speedrunować. Dobra. <laughs> Mam jakąś złotą rzecz? Kurde, nie mam. A dobra. Raz w życiu pójdę ze złotym hełmem. Chociaż nigdy nie tworzę tego, ale dzisiaj jakoś mam... Nie chcę, żeby mnie bili. Po prostu wiecie jak jest. Nie odnawiają mi się życia, więc na razie nie straciłem nic, co prawda. Dobra, generalnie syf. O Jezus, niepotrzebnie zrobiłem. Zalewmy to tak, żebyśmy sobie mogli ten blok zabrać. Dobra, i ten też. Dobra, mamy 19 sztuk. Kopów, kopów, kopu, w dół, cyk. Mam nadzieję, że nie dostajesz lipsa. I co dajesz? No niestety. Dobra, to teraz robimy tak. Dwie sztabki. Dajemy mu. Idziemy sobie tutaj, żeby sobie wydobyć trochę materiałów. Miejmy nadzieję, że dużo. Czyszczenie ekwipunku z jakichś syfów. Dobra. Złoto do wydobycia oczywiście już widzę. Cyk. Się nam nie przyda raczej. Dobra, szybkie czyszczenie ekwipunku. Tutaj żelazo, chociaż nie wiem po co i tak się już pewno nie przyda. To do wywalenia, to do wywalenia, to też. A, tutaj jeszcze możemy złoto rzucić. Możemy mu wrzucić. Cyk. 8 niech zostanie. Dobra, cyk, cyk. Dobra, wszystko jest dobrze. Tutaj wiadro z wodą. Jak tam jest? Potka na fire. Z tyłu. Nie widzę pereł, byczku, to bardzo źle dla ciebie się zapowiada. Jak nie widzę tutaj pereł, trzymaj. Teraz tak, jakiś syf, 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 syf. Co jest za syf? Tylko ta potka i te nitki coś warte są, stary. Nic innego tutaj nie ma znaczenia. Chyba sobie żartujesz, byku, że ty mi 4 dajesz. Darmowe łóżko, dwie poty na fire. No daj jeszcze. No weź, please. 8 rzuć. Daj 8, daj 8, daj 8, daj 8, daj 8, daj 8. Po główce cię, tak, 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 dobry piglin. Wypuszczę cię jak dasz 8, serio.
Nie obsydian, daj 8 pereł. My chyba się źle zrozumieliśmy, byku. Czemu ty dajesz same czwórki? Nie zostaniesz wypuszczony, wypuszczony. Chyba strollowała wszystko. Dobra, jeszcze jest lawa, jeszcze jest szansa. Odczep się, nie teraz, nie teraz. A skoro pomysł z lava poolem spadł, to my też spadamy, ale pod ziemię. Lecę prosto w dół, nie mogę patrzeć na boki. Teraz jedyne, co nas uratuje, to diamenty. Musimy zdobyć diamenty. Jesteśmy w dupie trochę, za przeproszeniem, czekajcie. Się nie da kopać, ty. Patrzcie, dlaczego jest źle? Bo zrobię sobie crafting, zrobię sobie w nim piec i problem się pojawia, że nie mam drewna. Jak puszczę z crafting z oka, no właśnie. Czekaj, czekaj, bo jak sobie tak myślę, to przecież ja portalu też nie zrobię. Patrz, cyk, cyk. Więc okej, zrobiłem tak jakby backup. Mam co prawda naprawione narzędzia, ale zrobiliśmy jeszcze raz to samo i teraz powinno zadziałać. Po prostu mieliśmy błąd i nie chciałem przez błąd robić tego od nowa, więc jesteśmy na tym samym seedzie. Po prostu backup jest zrobiony. Dobra, nie podoba mi się to. Okej, mamy fortecę, ale wiecie co? Najpierw bym poszedł po złoto, zobaczyć, jak się Ty, to jest dobry lifehack do chodzenia po tym. Pa. Cyk, cyk, cyk. Nie mam jak go zestrzelić, zawsze ten gaz się musi trafić. Tam też jest forteca? Okej. Teraz trzeba wydobyć jakieś złoto. Najgorsze, że nie możemy się osłonić przed tym piglinem. Może najpierw byśmy te pałeczki wzięli tak to, na luzie sobie, cyk, bo widzę, że Blaze się spawnował, no to jakby od razu możemy go... Okej. No, w takim razie spróbujmy najpierw pałeczkami ogarnąć, a potem będziemy zajmować się złotem. Także jesteśmy i sorry za tamto, co się stało, no ale mówię, to nie do przewidzenia było. No, nie patrz na spawner, nie patrz na spawner, nie patrz na spawner. O, tu się zatkamy, żeby nas Blaze nie atakował. Dobra. Dobra, tak po jednym możecie respić. 3 jest spoko. Dobra. Te wszystkie na razie dropią. Co jest? Widzicie? Tam jest portal z prawej strony, blok złota, ale nie wiem, czy chcę po niego iść. Ojej. Jak to jest możliwe? <gasps> Spawner zniszczyłem. No i tyle. Nie chcę go zrzucić. No i spadł, tak czy siak. Mamy 5 pałeczek. Dobra, na pewno znajdziemy jakiegoś blaze'a, nie? Ale już mieliśmy po drodze, więc... Tam jest drugi spawner, dobra. Nie patrz na niego tym razem, nie patrz na niego, dasz sobie radę. Doli, lecisz. Najtrudniejszy challenge, jaki miałem w historii Minecrafta. Dajesz, dajesz. Czaisz? Mam taką moc, że wszystko zamieniam w bedrock. Dobra. Nie, nie, znowu drugi spawner. Dobra, chociaż rzucił pałeczkę ten. Rzuć. No nie rzucił, kurde, braknie mi jeszcze jednej pałeczki. Jeszcze jedna na pewno, żeby wejść na 100%, żeby nie musieć się martwić. Dawaj, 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 dawaj. Na bedrocku się moby nie respią, więc cały czas tracę jakby strongholda. Powiem wam, że sobie strasznie zepsułem to, co się stało. Strasznie sobie zepsułem. Ej, niby tak łatwo by było się do tego bloku złota dostać, może... Ale i tak nie mamy czym go wydobyć. Mamy dwa żelaza. Jest, widzę, zrespił się. Dwóch, trzech, trzech i trzech ciemnych szkieletów. O ile idziecie, że ginę tutaj? Czterech ciemnych szkieletów. Kozak. No, na początku spadajmy przed nimi. No, tutaj się z nimi zabawimy. Dobra, jeden. I co? Zastakowałeś się? W szoku jesteś, że mam taką moc. Pa, pa, jak się stakują głupki. Ta, więcej, więcej, więcej. Dobra, za mało ble. Chciałem jednego. Dobra, zgaśnij i cię walę. Jakie taktyki tu są. On nie zgaśnie już.
No dropnij ktoś tą pałeczkę w końcu. Co? Nareszcie, dobra. Spadam stąd, nie chcę tu w ogóle już być. Może macie złoto. Mają złoto i mają też oczywiście obstawę. Dobra, nie było żadnego, teraz nagle wszyscy się pojawili, dobra. Dobra, strać jak najmniej złota, Noliw, strać jak najmniej złota. Dalej sobie kopię złoto. No już wyczaiłem taktykę, jak to kopać, nie chcę wam tego pokazywać, bo to nuda straszna. Ale jeszcze pokopię trochę, bo coś czuję, że dzisiaj jest mi bardzo potrzebne szybkie perły są. Ale jak są zawsze potrzebne szybkie perły, to nigdy ich nie ma. Ostatnio na odcinku na moim drugim kanale, powiem wam szczerze, że nie potrzebowałem znaczy się pereł. I koleś mi rzucił oczywiście Piglin w ilu trade'ach? Już wam mówię. W 3 13 pereł. Mamy ziomków? Ile złota? 24. Jeszcze sobie zetniemy trochę drewna, bo już nie mamy. Proszę cię, stary. Nawet nie denerwuj mnie, nie pali mi się, ale chcę perły. Chcę perły, chcę perły. Chcę perły. 5 perły jeszcze raz, proszę cię. Jak myślałem, że jak trzeci... Jaka jest szansa na podwójne perły? Weź ktoś oblicz. Weź ktoś oblicz w komentarzu, błagam. Co prawda 5 i 4 rzucił tylko, więc nie za dużo. Oni gonią go? Czy mnie? Dobra, niech go gonią. Niszczcie go. Jak mi rzucił, ale kurde, szkoda, że tak mało. Chociaż jeszcze od jednego perły. Jeszcze jedno. No please, chłopaki, nie róbcie mi tego. Ops, Fire Res. Ten Fire Res może się przydać. Glowstone, no kurde, chłopaki, no. Dwa razy rzuciliście tak fajnie. No coś czuję, że się już nie dogadamy raczej. Dobra, ale przynajmniej daj żelazo. Ile tego żelaza? 21. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że można by było spróbować zrobić kill off, a co za tym idzie, można by było potem blok złota pójść, nie? Kurde, a taki piękny początek był. Ty, a jak ja smokowi będę patrzył na te kryształy, to one się nie zamienią w bedrock? Ty, to jest 200 IQ w sumie, teraz o tym pomyślałem. Dobra, sprawa wygląda tak, że idziemy na pewno po ten blok. I możemy iść po tej lawie, przecież my możemy sobie zrobić ścieżkę. Lecimy do portalu. Pierwszy raz mi się ten bedrock do czegoś przyda, naprawdę. No tak, co jest w skrzynce? Uuu. Dobra, mamy 14. Dobra, spadamy. Mam nadzieję, że teraz 14 wystarczy. To będzie już ile? Pół staka ponad, tak? Jakby nam nawet najgorzej rzucili, to i tak mamy już nadmiar, bo mamy 9, bo dali 5 i 4. Fajnie, że rzucił dwa razy, ale nie mógł 8 i 8 na przykład, albo 8 i 7, albo 7 i 7 chociaż. Dajesz perły, stary, i masz darmowe złoto. Nic od ciebie nie chcę, możesz sobie je zostawić nawet. No i patrz. Dalej nie mamy. Nie, no im się skończyły perły, koleś miał wszystkie i mi oddał. Już poszło info na dzielnicy, że nie chcą mi dać pereł. Uuu, spadamy. Dobra, i jest portal. Pytanie, czy ja go... Odczep się, odczep się, odczep się. Dobra, wyszliśmy. Co prawda jest noc i wiecie, co to znaczy, że nie mogę spać. Ale już wiem, w którą stronę się udać. Dokładnie tam. Dobra, i zobaczymy, czy jak będę patrzył na te kryształy, czy one się zamienią w bedrock. Ty, to mnie bardzo ciekawi. Dobra, biegniemy nareszcie do endu. Lol, patrzcie na tego kaktusa nad lawą, ty. Kaktus se wyrósł nad lawą, na bloku kamienia w dodatku. Jeszcze? Jesteśmy na 2000, ale już skręciło w prawo mocno. Jak najlepiej się wkopać? Chyba tak, nie? Potka na Fire Resista w razie czego. Zjedzmy jabłko i kopiemy dalej. Teraz tylko nie zatkać sobie jakoś głupie przejścia i portalu nie zniszczyć. Dobra, trzeba bardzo uważnie walczyć tutaj, bo jak sobie zamknę jakoś wejście do portalu, to lipa. Czekaj, czekaj. Tak?
Okej. O! Silverfish tu nad nami. Tu, to jest to pomieszczenie, Imo. Jest portal room, dobra. Tak. Czy mogę zmienić ten spawner? Halo? Okej. Dobra, mamy oczy, więc zamieniamy. Lecimy. Wkładamy na luzie. Czekaj, żeby tylko nie zwarzywi. Dobra, wchodzimy. No nie, gdzie my się zrespiliśmy? Czemu akurat w takim miejscu? Dobra, na spokojnie, zrobimy schody. Jakoś sobie damy radę. Najgorszy resp, jaki się mógł trafić. Naprawdę. Na spokojnie, na spokojnie. Żebyśmy się tylko nie właśnie sami nie zamknęli. Ja na spokojnie się wykopię. Nawet nie wiecie, jaki jestem tu skupiony. Tomek